Cześć! Dzisiaj zaprezentuję Wam kolejny zestaw. Lego Movie numer siedemdziesiąt osiemset sześć Zamkowa Kawaleria. Zestaw ten składa się z czterystu dwudziestu czterech elementów i należy do tak zwanych dwa w jednym. W tym przypadku zamkową bramę będziemy mogli przebudować w latającą zamkową kawalerię. Zacznijmy jednak od figurek. W zestawie siedemdziesiąt osiemset sześć dostępne są trzy postacie. Pierwsza to znana z filmu Gdzie są moje portki Sharon Shoehorn. Pozostała dwójka to zbrojni, rycerz Onufry Klockobudowa, w świetnie wymalowanej zbroi z otwieranym hełmem i strażnik Elegant. A tak prezentują się rycerze bez hełmów. Przejdźmy teraz do dania głównego. Pierwszy zestaw to zamek, a raczej zamkowa brama z wieżami. Na szczycie bramy powiewa złota flaga. Z każdej strony widoczne są także herby oraz palące się pochodnie. Bardzo fajnym szczegółem jest klocek w kształcie głowy lwa, który spogląda na każdego, kto chce przejść przez bramę. Zamek wyposażony jest w dwie baszty ze stanowiskami dla kuszników. Podobają mi się również klocki, stylizowane na kamienne bloki, stanowiące wykończenie wież. Sama brama jest otwierana, a podczas ataku wroga można ją zaryglować. Wewnątrz ukryty jest złoty kielich oraz szkielet. Być może są to pozostałości rabusia, który chciał wykraść skarb. Do zamku dołączony jest również mały, prowadzony przez jednego z żołnierzy wóz wraz z dwiema katapultami i koszem na pociski. Wystarczy włożyć pocisk do środka łychy i wystrzelić. Drugi zestaw to zamkowa kawaleria. Prezentuje się naprawdę dobrze. Całość bardzo pomysłowo wykorzystuje elementy wieży i wozu. Zastanawiam się także, czy Wam ten pojazd przypomina ścigacz Anakina z serii Star Wars. Z przodu znajdują się dwa brązowe turbosilniki. Dodatkowo w pojeździe zamontowano potężny arsenał broni. Na pierwszy rzut oka widać obrotowe działko z kuszami, które posiada celownik oraz złoty kielich. Z tyłu znajdują się dwie katapulty oraz cztery kule. Tajną, ukrytą bronią są dwie ogromne rakiety. Im mocniej naciśniesz czerwony przycisk, tym dalej polecą rakiety. Ostatnim ukrytym szczegółem jest szkielet w bocznej części pojazdu. Niezależnie od bramy i latającej zamkowej kawalerii możemy zbudować mikroszefa. Microszef posiada wysuwany napęd kołowy oraz ruchome ramiona z bardzo precyzyjnym chwytakiem, świetnie nadającym się do łapania minifigurek Lego. Co ciekawe, jest to jedyny, jak do tej pory, model mikroszefa na kołach.
Podsumowując, uważam, że Zamkowa Kawaleria to bardzo udany zestaw Lego Movie. Jego plusem jest oczywiście patent dwa w jednym, bardzo ładnie przygotowane figurki rycerzy oraz duża ilość detali, takich jak flagi, pochodnie, lwia głowa czy stylizowane na kamienne bloki klocki. Zestaw charakteryzuje się także dobrym stosunkiem ilości klocków do ceny, bo mamy tutaj ponad czterysta klocków za mniej niż sto dwadzieścia złotych. Jeśli podobają Ci się nasze recenzje, zapraszam do subskrypcji naszego kanału, a jeśli chcesz nabyć Zamkową Kawalerię, to możesz ją kupić w naszym sklepie. Pozdro i do usłyszenia!